Witam Was bardzo serdecznie na filmiku dotyczącym rozmowy kwalifikacyjnej w języku niemieckim. Myślę, że to będzie bardzo ciekawy filmik. Z jednej strony będziemy mówić o rozmowie kwalifikacyjnej przez telefon, a z drugiej strony rozmowie kwalifikacyjnej, która będzie się odbywała osobiście. Jak to jest w rozmowie kwalifikacyjnej przez telefon? Powitanie jest inne niż gdy spotykamy się osobiście. Powitanie zazwyczaj brzmi tak. Najpierw pracodawca się przedstawia, czyli Guten Tag, Sephora G m b H, Schmidt am Apparat. Spreche ich mit Herrn Müller? Właśnie w taki sposób standardowy zazwyczaj pracodawcy się przedstawiają. Zazwyczaj nazwa firmy jest na początku, a potem dopiero nazwisko osoby, nazwisko pracownika, który będzie przeprowadzał rozmowę kwalifikacyjną. Natomiast jak to jest w rozmowie kwalifikacyjnej osobistej? Najpierw oczywiście również jest Guten Tag, natomiast już wiemy, gdzie jesteśmy, w jakiej siedzibie firmy. A zatem pracodawca od razu mówi: Hallo, guten Tag, ich heiße Stefan Schmidt, ich bin Personalberater in der Firma Sephora. Herzlich willkommen in unserer Firma. Na przykład to jest takie powitanie. Następnie przez telefon pracodawca już od razu przechodzi do konkretnych pytań o Wasze doświadczenie, o Wasze cechy osobowościowe. Natomiast w rozmowie kwalifikacyjnej osobistej spotkacie się jeszcze z pytaniami dotyczącymi small talku, czyli na przykład Wie geht es Ihnen? Czy wszystko ok? Czy jak, jak pani leci? <laughs> Wtedy odpowiedzmy Vielen Dank, sehr gut albo gut. Natomiast nie odpowiadajcie so lala albo schlecht. Pracodawcy po prostu nie chcą tego słyszeć, nawet jeśli o to pytają. Następne pytanie, które jest zazwyczaj w czasie tak zwanego small talku, to Sind Sie gut angekommen? Oznacza to, czy pani tutaj trafiła bez problemu. No i teraz to jest takie troszkę podchwytliwe pytanie, ponieważ z jednej strony pracodawca dopytuje się tak naprawdę, gdzie mieszkacie i czy nie macie problemów z dojazdem, a z drugiej strony sprawdza, czy macie umiejętności prowadzenia small talku. Co najlepiej wtedy odpowiedzieć? Ja, ich wohne ganz in der Nähe. Czyli tak, mieszkam tutaj całkiem blisko. Jakie są następne pytania, które zazwyczaj pracodawca zadaje? I te pytania już um, można spotkać zarówno w rozmowie kwalifikacyjnej przez telefon, jak i osobistej. To są pytania dotyczące Waszych doświadczeń zawodowych. Na przykład Was machen Sie derzeit beruflich? Czyli co robi Pani obecnie zawodowo? Albo Was sind Sie von Beruf? Czyli kim jest Pani z zawodu?
I my, na przykład jako kandydaci, możemy odpowiedzieć Ich bin hmm, zum Beispiel Deutschlehrerin, czyli jestem nauczycielką niemieckiego i teraz an der Universität in Warschau. Jeśli chcecie powiedzieć od razu nazwę przedsiębiorstwa, to wtedy zastosujcie przyimek bei, czyli bei i tu nazwa przedsiębiorstwa. A zatem, jak widzicie, w zależności od kontekstu mamy tutaj różne przyimki.
Miejsca pracy zatem można określić poprzez różne przyimki, takie jak an, in albo bei. An stosujemy przy instytucjach. In stosujemy wtedy, gdy chcemy podkreślić, że pracujemy w środku budynku, a bei stosujemy bezpośrednio przy nazwach przedsiębiorstwa albo przy firmach.
Dobrze. Przejdźmy teraz w takim razie do obowiązków. Jak powiedzieć, że mam takie i takie obowiązki? Możemy to powiedzieć na przykład mówiąc, ja jestem odpowiedzialna za to i za to. Ich bin für hm, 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 verantwortlich albo zuständig. Ich bin für Marketing zuständig. Czyli ja jestem odpowiedzialna za marketing. Jeśli chcemy coś więcej powiedzieć, dokładnie jakie zadania mamy w danym przedsiębiorstwie, to możemy rozwinąć to zdanie. Na przykład Ich bin für die Erstellung der Dokumente und Organisation der Events verantwortlich albo zuständig. Czyli ja jestem odpowiedzialna za sporządzenie dokumentów i za organizację eventów. Na przykład. Innym takim zdaniem, które również pokazuje nasz zakres obowiązków, jest takie zdanie, które jest troszkę bardziej oficjalne. Zu meinen Aufgabenbereich gehören die folgenden Tätigkeiten: Die Erstellung der Dokumente und die Organisation der Events. Dobrze, powiedzieliśmy już o swoim stanowisku, o swoich obowiązkach. O co jeszcze możemy być zapytani? Możemy być zapytani na przykład o naszą osobowość, czyli um, sind Sie motiviert? Czy jest Pani zmotywowana? Hm. I teraz możemy oczywiście odpowiedzieć krótko, ja, ich bin motiviert, ale to nie wystarcza. Niemcy wymagają od nas, abyśmy powiedzieli, dlaczego jesteśmy zmotywowani. A zatem w Niemczech nie wystarcza tylko to, żebyśmy powiedzieli, jestem miła, sympatyczna, profesjonalna i tym podobne, tylko oni bardziej cenią to, żebyśmy powiedzieli o sobie mniej, ale za to, żebyśmy powiedzieli to w taki sposób, aby pokazać, dlaczego tak myślimy, że jesteśmy na przykład mili, profesjonalni i mm, godni zaufania. A zatem musimy podać przykłady sytuacji, w których byliśmy zmotywowani. Ich bin motiviert, weil ich letztes Jahr einen großen Umsatz für meine Firma erwirtschaftet habe. Ja jestem bardzo zmotywowana, ponieważ efektem tego zmotywowania było to, że osiągnęłam bardzo duży obrót dla swojej firmy. I możemy jeszcze tutaj dodatkowo powiedzieć, co żeśmy dokładnie zrobili. Was habe ich genau gemacht?
Ich habe Werbekampagnen auf Facebook organisiert, czyli zorganizowałam kampanie reklamowe na Facebooku.
Dobrze. Oprócz tego, oprócz takich standardowych pytań, będziecie mieć też tak zwane Stressfragen, czyli pytania stresujące. To są takie pytania, które wcześniej już musimy sobie przeanalizować. Do takich pytań możecie zaliczyć pytanie o wasze słabe strony albo o mocne strony. Was sind Ihre Stärken? Was sind Ihre Schwächen? Przy pytaniu o, jeśli chodzi o mocne strony, myślę, że tutaj już nie powinno być problemu. Natomiast jeśli chodzi o słabe strony, to pamiętajcie, że dobrze jest powiedzieć o takich cechach, które nie są ważne na danym stanowisku. Na przykład jesteście księgowymi. Księgowe, od księgowych nie wymaga się tego, aby były niesamowicie kreatywne, ponieważ bardziej chodzi o to, aby były skrupulatne i szczegółowe. Czyli możemy wtedy powiedzieć: ich bin Buchhalterin und ich bin nicht so kreativ, weil ich immer sehr großen Wert auf die Details lege. Czyli kładę duży nacisk na szczegóły. Więc jak ktoś kładzie duży nacisk na szczegóły, to często jest mało kreatywny. To będzie zaleta na tym stanowisku, natomiast niekoniecznie na stanowisku marketingowym. Taka jest moja opinia i tak bym oceniła osobę, która by się tak przedstawiła. Są też pytania, które są tak zwane unzulässig, czyli niezgodne z prawem. Pracodawca nie powinien ich zadać. I to są takie pytania o życie osobiste jak Sind Sie schwanger? Czy jest Pani w ciąży? Możemy wtedy odpowiedzieć laut Gesetz muss ich auf diese Frage nicht antworten, czyli nie muszę odpowiadać na to pytanie. Jeśli pracodawca jest w porządku, nie będzie miał żadnego zastrzeżenia do Waszej odpowiedzi. I to już jest wszystko. A zatem widzicie, że rozmowa kwalifikacyjna w języku niemieckim przez telefon i ym, taka osobista niewiele się różni. Różni się tylko tym, y, tym początkiem rozmowy. Natomiast na końcu oczywiście, zarówno przez telefon, jak i ym, pracodawca, który nas spotyka osobiście, może nas zapytać, czy mamy jakieś pytania. Haben Sie Fragen?
To są pytania, które możesz zadać. Wer wird mein Vorgesetzter sein? Kto będzie moim przełożonym? Wie hoch wird mein Gehalt sein? Jak wysokie będzie moje wynagrodzenie? Oczywiście jest to kontrowersyjne pytanie, ale warto je zadać. Warum ist diese Position vakant? Dlaczego to stanowisko jest wolne? Wie würden Sie die Unternehmenskultur oder das Arbeitsklima beschreiben? Jak opisałaby Pani kulturę przedsiębiorstwa albo atmosferę w pracy? Dankeschön.